Dzień dobry. Przed Wami kolejna część kursu online czytania a vista dla klasy 5 lub 6 szkoły pierwszego stopnia oraz dla uczniów fortepianu dodatkowego szkoły muzycznej drugiego stopnia. Tym razem zestaw ćwiczeń na czwartek. Przypominam tylko krótko, że kurs jest przygotowany na podstawie publikacji, której pełen tekst znajduje się na stronie www.spmk.com.pl pod linkiem, który wyświetla się na prezentacji. Przypominam też, że materiały w formacie PDF dostępne są na stronie www.spmk.com.pl. Polecam to szczególnie tym osobom, którym ze względów technicznych nie wyświetlają się dobrze materiały nutowe, a proszę pamiętać, że należy czytać nuty z wysokiej jakości materiałów. Krótkie przypomnienie podstawowych zasad. Ćwiczcie codziennie, przeznaczcie na ćwiczenie około 10, 15, maksymalnie 20 minut dziennie. Myślcie przed graniem, nie kładźcie rąk na klawiaturze, tylko najpierw zanalizujcie zadany fragment i pamiętajcie, by nie ograniczać czasu na tą analizę. Nikt Was, szczególnie w czasach zarazy, nie goni. W czasie gry skupcie się, skoncentrujcie, poświęćcie całą swoją uwagę na dany fragment, tak by zagrać go możliwie precyzyjnie. Przed graniem, w czasie analizy skupcie się nie tylko na warstwie muzycznej, ale też na aspektach wykonawczych. Zastanówcie się, jakimi palcami zagracie, wyobraźcie sobie to wykonanie. I wreszcie pamiętajcie, by się nie zatrzymywać i nie poprawiać się, bo wówczas wasze czytanie jest zaburzone, cofacie się niepotrzebnie i nie jest ono dostatecznie płynne. Przed Wami ćwiczenia na czwartek. Przed Wami dwa ćwiczenia rytmiczne. Zanim zaczniecie je realizować, wystukajcie sobie na sucho czysty puls, wedle którego będziecie realizować ćwiczenie. W nawiasie znajdziecie sugestie co do właściwego tempa. Możecie ćwiczenie wykonać nieco wolniej, byle nie za wolno. Starajcie się też w tym ćwiczeniu myśleć jakby jednostkami nadrzędnymi, sprowadzać wszelkie grupy, jakie Wam będą zadane, do wspólnego mianownika, myśleć o tym, żeby choćby najtrudniejsze struktury rytmiczne pomieścić w obrębie jednej ćwierć nuty. Możecie realizować puls lewą ręką, a rytm prawą. Możecie też zrealizować ćwiczenie na odwrót. Pamiętajcie, żeby się nie zatrzymywać i nie poprawiać. Jeśli zdarzą Wam się jakieś błędy w czasie wykonania, to po zrealizowaniu ćwiczenia możecie je jeszcze raz przeanalizować, zastanowić się nad rytmem i wówczas wystukać ponownie ćwiczenie. Jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz, zrealizujcie ćwiczenie, następnie wznówcie pokaz i zatrzymajcie go, by zrealizować kolejne ćwiczenie.
Przed Wami ćwiczenie, które wykonacie w pewnym sensie na cztery ręce. Mówię w pewnym sensie dlatego, że wykonacie je wspólnie z nagraniem załączonym do tego filmu, do tego kursu i wygenerowanym specjalnie dla Was. Przed grą przeanalizujcie całe ćwiczenie i pamiętajcie, to jest bardzo ważne, żeby ta analiza odbyła się wyłącznie w Waszych głowach. Zidentyfikujcie tonację, sprawdźcie, czy nie występują znaki chromatyczne przygodne. Zidentyfikujcie też i przeanalizujcie miejsca trudne. Miejsca, gdzie odbiega się od schematu, miejsca, gdzie występują jakieś skoki interwałowe, miejsca, gdzie następują jakieś zaburzenia struktury rytmicznej, miejsca generalnie, które wyglądają inaczej od pozostałych taktów. Koniecznie też przeanalizujcie warstwę rytmiczną. Wyobraźcie ją sobie, wręcz wystukajcie w głowie. To jest bardzo ważne i bardzo ważne jest też to, żebyście zrobili to w odpowiednim kontekście, to znaczy, żebyście ustawili metronom w tempie sugerowanym na prezentacji, bo w tym tempie też jest przygotowane nagranie i w tym tempie, jak już poczujecie ten puls, dokonali analizy ćwiczenia. Zanim zaczniecie grać, usłyszycie dwa puste takty. Jeden zupełnie pusty i drugi rozpoczęty akcentem, który bezpośrednio poprzedza wasze wykonanie. Przygotujcie ćwiczenie tak na tyle dobrze, abyście się nie zatrzymywali i nie poprawiali, bo co oczywiste, nagranie na was nie poczeka. No i jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz, aby dokonać analizy, a następnie wznówcie pokaz, by usłyszeć nagranie i wspólnie z tym nagraniem wykonać ćwiczenie.
Przed Wami ćwiczenie muzyczne i zasady, które znacie doskonale z zeszłego tygodnia. Pamiętajcie, aby dokonać wpierw analizy ćwiczenia i to analizy, która odbędzie się wyłącznie w Waszych głowach, w Waszej wyobraźni. Przypominam zasadę, najpierw głowa, później palce. Zidentyfikujcie tonację, weźcie pod uwagę znaki przykluczowe i znaki chromatyczne przygodne, o ile oczywiście występują. Zidentyfikujcie też i przeanalizujcie miejsca trudne, miejsca szczególnego zagęszczenia, miejsca, gdzie ręce grają razem, miejsca, gdzie występują jakieś odległe skoki, gdzie zmienia się w jakiś sposób struktura rytmiczna. To wszystko pozwoli Wam przygotować wykonanie i pozwoli Wam uniknąć zaskoczenia w trakcie realnej gry. Zidentyfikujcie też wszelkie schematy, wszelkie reguły, a także sprawdźcie, na ile te powtórzenia są takie same lub podobne, no i jeżeli podobne, jakie występują zmiany w obrębie tych schematów. Przeanalizujcie też warstwę rytmiczną, wyobraźcie ją sobie, wystukajcie całe ćwiczenie, rytm całego ćwiczenia w waszej głowie, zanim zaczniecie grać. No i wreszcie zaplanujcie wykonanie waszego ćwiczenia. To znaczy zastanówcie się nad tym, jakimi palcami zagracie, gdzie, jeśli jest konieczne, występuje zmiana pozycji ręki lub podłożenie palca. Te ćwiczenia nie wymagają zbyt wielu operacji polegających na zmianie pozycji ręki. A zatem dokładnie sobie to zaplanujcie, tak żeby uniknąć chaosu, uniknąć grania przypadkowymi, chaotycznymi, nieskoordynowanymi palcami. W nawiasie macie sugerowane tempo ćwiczenia, ono nie powinno być dużo bardziej wolne. Pamiętajcie, że ćwiczenie powinno być wykonane płynnie, dlatego wpierw je dokładnie zanalizujcie, a później przystąpcie do gry. No i jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia, do jutra.